Gwiazda ta wystawia cierpliwość naukowców na próbę. Od ponad roku astronomowie spodziewają się, że wybuchnie jako tak zwana nowa, dając szansę na bardzo ciekawe obserwacje. Jeśli eksploduje o odpowiedniej porze roku, będzie można ją obserwować przez parę nocy i to gołym okiem, jako nowy obiekt na niebie. Dziś będzie o gwieździe nowej powrotnej, czyli T Coronae Borealis. Zaczynajmy. T Coronae Borealis jest pierwszą odkrytą gwiazdą z grupy tzw. nowych powrotnych. Od razu wyjaśnijmy, czym są nowe powrotne oraz jaka jest różnica między nową a supernową. Główna różnica pomiędzy nową a supernową polega na tym, że nowa jest cyklicznym rozbłyskiem materii na powierzchni gwiazdy. Po takim rozbłysku gwiazda wraca do początkowego stanu uśpienia. Supernowa zaś to ostateczna eksplozja i całkowite zniszczenie gwiazdy. Jej wybuch jest znacznie bardziej spektakularny, jaśniejszy i bardziej energetyczny niż rozbłysk nowej. Teraz druga informacja, czyli czym jest nowa powrotna. To nic innego jak nowa, której rozbłysk powtarza się w regularnych odstępach czasu. Nowa powrotna należy do układu podwójnego, w którym jedna z gwiazd to biały karzeł, a druga to gwiazda ciągu głównego. Mechanizm tego zjawiska polega na przepływie materii z gwiazdy ciągu głównego na powierzchnię białego karła, co wywołuje zapłon termojądrowy i nagły wzrost jasności takiej gwiazdy. Być może zastanawiacie się, czy obecność nowych powrotnych jest powszechna. Grupa potwierdzonych nowych powrotnych jest bardzo mała i obejmuje zaledwie kilkanaście obiektów, kilka innych jest też dyskusyjnych. Spośród nich najlepiej znana jest RSOPH, która w ciągu ostatnich 127 lat wybuchła aż 7 razy, ale odstępy między tymi wybuchami wahają się od 15 do 37 lat. T Coronae Borealis była pierwszą zidentyfikowaną nową powrotną. Jej wybuchy obserwowano kilkakrotnie nieuzbrojonym okiem. Dobrze udokumentowane są obserwacje z 1866 i 1946 roku. Rok przed erupcją z 1946 roku, dzięki ciągłym obserwacjom Lesliego Peltiera zaobserwowano pociemnienie gwiazdy. Krzywa blasku ukazuje także, że kilkadziesiąt dni po wybuchu i powrocie do typowej jasności nastąpiło czasowe pojaśnienie. Analiza archiwalna danych wykazała, że takie samo zjawisko wystąpiło też w 1866 roku.
Badania archiwalne wskazały także prawdopodobnie wcześniejsze obserwacje nowej. W grudniu 1787 roku brytyjski astronom Francis Wollaston zaobserwował gwiazdę, której współrzędne zgadzają się z położeniem T Coronae Borealis, a wielkość gwiazdowa wskazuje, że była ona w trakcie wybuchu. Nawet w październiku 1217 roku opat Burchard z Ursbergu zaobserwował gołym okiem jasny obiekt w koronie północnej. Czas zdarzenia i jego opis odpowiadają obserwacjom wybuchu nowej. T Coronae Borealis znajduje się niemal 3000 lat świetlnych od Ziemi w gwiazdozbiorze Korony Północnej. Korona Północna jest jedną z tych konstelacji nieba, które naprawdę przypominają to, co mają przedstawiać, w tym przypadku koronę. Jak sama nazwa wskazuje, Korona Północna to mała konstelacja nieba północnego. Po raz pierwszy została skatalogowana przez greckiego astronoma Ptolemeusza w II wieku. W tamtym czasie była znana po prostu jako Korona. Konstelacja reprezentuje koronę Ariadny, córki króla Minosa z mitologii greckiej, która pomogła bohaterowi Tezeuszowi pokonać Minotaura i znaleźć wyjście z labiryntu. Korona Północna ma 4 gwiazdy ze znanymi planetami i nie zawiera żadnych obiektów katalogu Messiera. Najjaśniejszą gwiazdą konstelacji jest Alfekka. Jest to zaćmieniowa gwiazda podwójna, znajdująca się w odległości około 75 lat świetlnych od Ziemi. W gwiazdozbiorze tym znajduje się również omawiana dzisiaj nowa powrotna T Coronae Borealis. Jak już wspomnieliśmy, jest to układ podwójny złożony z czerwonego olbrzyma reprezentującego typ widmowy M3 i białego karła. T Coronae Borealis ma obserwowaną wielkość gwiazdową zaledwie 10 magnitudo, czyli jest niewidoczna gołym okiem. Ze względu na bliskość obu składników w układzie ma miejsce transfer masy. Wodór z rozdętego czerwonego olbrzyma opada poprzez dysk akrecyjny na powierzchnię białego karła, gromadząc się aż do eksplozji termojądrowej, która usuwa nagromadzoną materię. Jest ona obserwowalna z Ziemi jako krótkotrwałe, bardzo silne pojaśnienie. Podczas eksplozji jasność gwiazdy może wzrosnąć około 1500 razy, osiągając jasność około 2,5 magnitudo. Dotychczasowe obserwacje oraz obliczenia prowadzone przez astronomów z Uniwersytetu Stanowego w Luizjanie wskazały, że gwiazda nowa T Coronae Borealis powinna pojawić się na niebie w ciągu zaledwie paru miesięcy, licząc od maja 2024 roku. Zakładano zatem, że może wybuchnąć w każdej chwili, a najprawdopodobniej nastąpi to do końca września 2024 roku. Jednak spadek jasności gwiazdy zaobserwowany w marcu 2023 roku do dnia dzisiejszego nie zaserwował jeszcze spektakularnego zjawiska, na które czekamy.
Jak zaobserwować naszą nową powrotną? Zasadniczo w gwiazdozbiorze Korony Północnej, który nie należy do najpopularniejszych konstelacji, pojawi się wówczas kolejna gwiazda widoczna gołym okiem w miejscu, gdzie wcześniej jej nie było. Będzie tak jasna jak obecnie najjaśniejsza w Koronie Północnej Alfekka o jasności zbliżonej do gwiazdy polarnej. Nowa zacznie słabnąć niemal natychmiast, stając się niewidoczna gołym okiem w ciągu około 5 dni. Drugi wybuch spodziewany jest około 85 dni po pierwszym, ale aby go zobaczyć, potrzebny będzie mały teleskop lub lornetka. Dotychczasowe obserwacje wskazują, że wybuch nowej powrotnej następuje raz na 80 lat, zatem to niesamowite zjawisko możemy zobaczyć tylko raz w życiu. Obserwujmy zatem gwiazdozbiór Korony Północnej, bo w każdej chwili, jeśli pogoda pozwoli, będziemy mogli ujrzeć historyczny dla nas rozbłysk T Coronae Borealis.